退。
Zaskoczka. Funkcjonariusz Wu Ming-han. Ostrzelili mnie, trafiłem do szpitala. Ktoś, kto wykazał się odwagą i strategicznym myśleniem. Lin Cuzing.
如果不是我的话，
Nie dramatyzuj. Witaj z powrotem.
20年前，
20 lat temu w Hanchan doszło do dwóch zabójstw. Sprawcą był znany nauczyciel chińskiego Shui Wan. Zabił ucznia za błędnie napisane słowo na egzaminie. W mediach Shui Wan to seryjny zabójca.
去杀人犯。
Nie, idiomatyczny monstrum. Król idiomów.
媒体就
W mediach to monstrum od idiomów.
沉默。
Tak powiedziałem, niezupełnie.
我问你，
Kontynuacja zdania przyjazd przyjaciół z daleka to powitanie.
废。
Frajer.